Dzień dobry, dzień dobry.
Witamy Was na kanale Od Teorii do Praktyki. E, jak zwykle ze mną Ewelina.
No i Krzysztof we własnej osobie.
Dzisiaj mamy dla Was e, bardzo przyjemny temat, e, temat e, życia tu i teraz, bycia tu i teraz i e, jak zwykle z nami nasza piękna matka natura.
Nie może być inaczej. <laughs> Za nami piękne okoliczności i znowu nam towarzyszy szum wody. Przepięknie się wówczas składają myśli. Dla mnie to jest energia, która mnie bardzo mocno uspokaja, wycisza. Uwielbiam takie miejsca i uwielbiam nagrywać właśnie, kiedy jestem tak spokojna, ze sobą tak spójna i właśnie jestem tu i teraz.
Ide- właśnie miałem powiedzieć, że to są idealne warunki do bycia tu i teraz, żeby e, poczuć po prostu, mm, poczuć siebie, poczuć to, kim jesteśmy, bo tylko tu i teraz jesteśmy w stanie to zrobić. I co to znaczy być tu i teraz? Co to znaczy? Jak, jak, jak wy to interpretujecie? Napiszcie, czym dla ciebie jest bycie tu i teraz? Jak, jak, jak ty widzisz być, bycie tu i teraz? Bo jak dla ciebie to jest, Ewelina?
Dla mnie bycie tu i teraz to jest bycie szczęśliwą. To jest y, doświadczanie w pełni tego, co, y, co się dzieje wokół mnie. Y, to jest przyciąganie do życia wszystkiego, co najlepsze, tego, co wymarzę. Jak jestem w takim stanie tu i teraz, gdzie nie odpływam myślami do przeszłości, ale też znowu za bardzo yy, nie jestem w też w przyszłości, chociaż marzenia, intencje są związane bardzo mocno z trochę wybieganiem, prawda, krok do przodu, ale to, ale to nie takie mm, obsesyjne, o może tak bym to nazwała. To wtedy się bardzo mocno w moim życiu manifestuje prawo przyciągania. Wtedy bardzo mocno w moim życiu manifestuje się taka spójność, taka jedność ze wszystkim, taka chęć dzielenia się z tym, co jest we mnie i pokazywania z innej percepcji piękna tego świata. No bo zobacz, Krzysztof, tak sobie myślę. Gdyby nie to, że jestem w takim stanie ducha, nie potrafiłabym nawet opowiadać chyba też z taką energią i z taką y, pasją y, i cieszyć się z tego, że nie wiem, dzisiaj tu jesteśmy, że widzę taką piękną dookoła mnie aurę, że możemy dzielić się tym, co myślimy i nie boimy się z, z, z innym człowiekiem. Dla mnie bycie tu i teraz jest kwintesencją, kwintesencją osiągania w życiu. I to na tej płaszczyźnie duchowej, ale jak to osiągniemy, to za tym pójdzie i za nim manifestuje się szereg rzeczy związanych z, z innymi płaszczyznami w waszym życiu. Tak sobie myślę, o, poniosło mnie, <laughs> to ta woda. <laughs> A w zasadzie mam pytanie do ciebie, tak? Bo ci, którzy nie czują tego bycia tu i teraz i są gdzieś, no właśnie gdzie? Gdzie oni mogą być? To w jaki sposób mają tu się znaleźć, żeby z nami mogli cieszyć się tą chwilą, doświadczać tego, o czym, o czym ja tu teraz mówię, tak? W jaki sposób przyciągnąć ludzi do tego miejsca, w którym my jesteśmy?
<laughs> Tak bardzo się Ewelinka nam tutaj rozkręciła, że ja już jestem, żeby być tu i teraz tym, który chciałem wam powiedzieć, to muszę iść do przeszłości. <laughs>
No to wróć! <laughs>
Dla mnie, tu i te, dla, dla mnie bycie tu i teraz jest przede wszystkim uważnością.
Głośno.
Jest przede wszystkim tym, że jestem uważny, czyli dostrzegam piękno natury, dostrzegam piękno e, ludzi dookoła, piękno zdarzeń, piękno pogody, czy jest tak jak dzisiaj piękne słońce, czy jest to śnieg, czy deszcz, czy cokolwiek innego, to, e, to dzięki mojej uważności ja dostrzegam mm, tu i teraz piękno i to jest dla mnie bardzo istotne e, i kluczowe do, do bycia szczęśliwym tu i teraz. E, I, i to bycie tu i teraz, to co Ewelina trochę powiedziała, to przede wszystkim nie jest siedzenie w przeszłości. E, czyli ja nie staram się nie analizować tego, co zrobiłem źle, czy zrobiłem dobrze. Po prostu staram się być tu i teraz i tutaj Ewelina rzuciła ten, e, ten tekst z marzeniami odnośnie, że są powiązane z przeszłością jak najbardziej, ale pamiętajcie, marzycie tu i teraz, tu i teraz. Nie marzycie w przyszłości, tam, której nie ma. Wy marzycie tu i teraz i to nawet jeśli to jest odnośnie przeszłości, to i tak jest tu i teraz. <laughs>
Ja się tak cieszę tą chwilą, że aż widać. <laughs> Ci będzie bardzo dużo ekspresji. <laughs> Dokładnie tak, no dobrze mówisz, mów dalej. <laughs> Ale jak tak cię słucham, to oczywiście już mam myśl, jak to ja, że mówisz, że nie chcę rozdrapywać przeszłości i tego, co w niej się zadziało, ale często musi przyjść taki moment w życiu, gdzie trzeba się świadomie skonfrontować raz a dobrze z tymi wszystkimi traumami, właśnie trzeba trochę poanalizować, przerobić trochę to życie, żeby się uwolnić, żeby zrzucić ten plecak, który tak cholernie nam ciąży.
Tak. Przerobić swoje życie.
Ja to tak widzę, ja tak zrobiłam w moim życiu.
Jeśli jesteście cały czas w przeszłości, to znaczy, że nie zrzuciliście tego plecaka. To znaczy, że jeszcze nie dokonaliście tej rozmowy wewnętrznej, tego dialogu z samym sobą. Nie poukładaliście waszego świata wewnętrznego.
Mhm.
I jeśli tego nie zrobicie, to będzie bardzo trudno być tu i teraz. Bo zawsze się pojawi, a co gdyby, a co było wczoraj, a co będzie jutro. Więc to jest bardzo kluczowe, żeby poukładać pewne rzeczy w swoim życiu akceptacją, e, gdzieś tą, tak, uważnością.
Mhm. Uważnością.
Wiecie, trzeba się cieszyć z tych małych rzeczy, pięknych rzeczy, które są na co dzień. Jeśli będziecie patrzeć na wszystko z perspektywy e, przeszłości i przyszłości, to nie będziecie, nie będzie wam się podobać. Jak będziecie patrzeć tu i teraz, jakie jest, to, to będzie piękne. I, I tak to wygląda, bo ja mogę, nie wiem, patrzeć na tą rzekę teraz, widzę tą rzekę piękną, ale jak zastanowię się na przykład, jak będzie w przyszłości, jak wtedy będzie, będzie zima, też będzie piękna, ale inna.
Zgadza się. Tak.
Tak? A tu i teraz jest jej piękno takie, a w zimę jej piękno będzie zupełnie inne.
Tak, tak.
I nie da się jak gdyby dostrzec prawdziwego piękna, patrząc w przyszłość czy w przeszłość. Patrząc na drugiego człowieka, jakim był, albo jakim byś, byście chcieli, żeby, żeby był, nie da się na, na to spojrzeć w taki sposób. Trzeba zobaczyć, jaki on jest tu i teraz, w danym momencie.
Mhm. Ja tak często też mówię a propos takiego mm, trochę marnowania energii na coś, na co nie mam wpływu. I tu i teraz mi się wiąże z takim właśnie myśleniem, że tutaj i teraz jakby manifestuję swoje myśli, bo one mają i ta energia, która w tym momencie jest tutaj pewną taką, takim konstruktem, taką siłą, ona ma dzisiaj tutaj sens. A jeśli ja tą moją energię, i ja często podaję taki przykład, bo wiecie, że ja obrazowo bardzo lubię rozumować, to sobie myślę, że jak ja tu i teraz siądę i ja będę mówić wolo Boga, wolo Boga, wolo Boga. I to ja naprawdę mówię bardzo obrazowo po to, żeby wam pokazać, e, jak takie umartwianie się tu i teraz nad tym, co się wydarzyło wczoraj. Ojeju, jeju, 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 jeju. Wiecie, ile razy my w ten sposób się zachowujemy, ile razy to wolo Boga takie, wiecie, ja bardzo to obrazowo mówię, e, nic nie wniesie już do przeszłości, nic tam już nie zmieni. My już tam nie mamy wehikułu takiego, że wsiądę dzisiaj i się przeniosę e, w tamtą e, sytuację, żeby ją zmienić. To bycie ojej, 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 oj, dzisiaj ja...
Jest tu i teraz. I teraz, i teraz sobie robicie krzywdę, tak?
To nie ma sensu. Ale jeśli chcecie tego doświadczyć i chcecie to zaeksperymentować w swoim życiu, to siądźcie. Ja tak zrobiłam, jak uczyłam się trochę, bo się uczyłam, a ja lubię tak właśnie takimi obrazami, to siedziałam i sobie myślałam, dobra, będę tutaj narzekać, jączyć, mówić wolo Boga przez kolejną godzinę.
I po co?
I zastanawiałam się, co to wniesie, co to zmieni, ok? Nic się nie zadziało. Dwa dni, trzy dni, cztery, mogę tak siedzieć i mogę tak ją... Nic się dalej nie zadziało.
Ale to, ale to, ale to i tak miałeś farta, że nic się nie zadziało, bo, bo jak ja zacząłem tak robić, to, to zaraz negatywne, negatywne rzeczy się dzieją u mnie, wiesz, jak ja zaczynam się umartwiać, to zaraz się dzieje źle, źle, źle.
Nic się nie zadziało w przeszłości. W przeszłości.
Ja to już, ja to już staram się po prostu tego nie robić, bo wiem, że jak przynajmniej jeden dzień spędzę na negatywnych uczuciach, to zaraz jest po chory.
No tak, ale zobacz.
Zaraz mi wraca, wraca.
Zobacz, co ty mówisz, tak? Zobacz, Krzysztof. Czyli ja tym moim e, biadoleniem nie zmieniłam nic w przeszłości, ale tu i teraz <laughs> ta energia, którą, ta zła energia, którą y, mocno kumulujemy w ten sposób, wyrządza nam y, krzywdę bardzo często No tu i teraz, która za, znowu zapokutuje w przyszłości, tak?
A zrobiłem sobie krzywdę w teraźniejszości, tak. Tu i teraz, w tym momencie, tak.
No bo to się nam może odbić na zdrowiu często, gęsto, e, więc jest to znowu taka trochę e, machina, którą trzeba umieć tymi trybami e, sterować.
Dokładnie. I zobacz, tak samo jest w relacjach, w związkach. Jak nie umiecie żyć tu i teraz, to zawsze będziecie mieli pretensje, że ktoś był kiedyś lepszy, inny, e, bardziej wam się podobał, e, albo byście chcieli, żeby był taki, a nie inny. I, i jeśli nie będziecie umieli żyć tu i teraz, to w waszych relacjach i w waszych związkach nie będziecie umieli dostrzec tych najlepszych rzeczy w tej drugiej osobie. Bo zawsze będziecie myśleli, że wcześniej była lepsza, albo może będzie lepsza w przyszłości.
Dokładnie. I co robimy? Ucieka nam to, co mamy doświadczać, czyli te chwile, które są tu i teraz, tylko te chwile możemy e, doświadczać i tylko z nich możemy czerpać e, jak najwięcej dla siebie.
Życie.
I trochę taką mam też myśl, że tu i teraz jest naszą za chwilę przyszłością. No bo jeśli tu i teraz kumuluję e, ogrom dobrej energii, to ona mi się zamanifestuje za chwilę w postaci no, dobrych wydarzeń, nie? Okoliczności. Za chwilę staną na mojej drodze fajni ludzie. Ale jeśli ja będę siedziała w tym łolo Boga,
<laughs> To przyjdą tylko tacy, którzy będą narzekać razem z tobą, tak?
właśnie, czyli zobaczcie, jak to i tu i teraz, jak ta siła tego bycia tu i teraz w dobrych, yy, świadomych yy, takich doświadczeniach, myślach yy, może bardzo mocno zbudować szczęśliwe yy, kolejne, kolejne dni, tak? Jak to nam buduje tą naszą przyszłość.
No zobacz, to bycie tu i teraz to jest tak jak oddychanie. Oddychacie tylko w danym momencie. Tak? Ten oddech, który był przed chwilą, on już nie istnieje, jego już nie ma, już do niego nie wrócicie. On już, on już poszedł, tak? A ten oddech, który będzie za chwilę, on też jeszcze nie istnieje. Dopiero go weźmiecie, dopiero do niego dojdziecie. Więc ja wychodzę z założenia, że jak gdyby czas nie istnieje, czasu jak gdyby nie ma. Jest tylko niekończący się tu i teraz, każdy tu i teraz, czyli jak gdyby dla mnie nie ma tyle takich sekund, co chwila sekunda, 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 tylko dla mnie to są po prostu tu i teraz, tu i teraz, tu i teraz, tu i teraz i takie ciągłe, niekończące się tu i teraz na tej linii czasu, która de facto gdzieś w mojej świadomości ona nie istnieje tak jak, tak jak dla większości ludzi. Zresztą zobaczcie, czasami dziesięć minut mija wam w chwilę, a czasami dziesięć minut wydaje się, że to są godziny. Więc, więc postrzeganie czasu jest tylko i wyłącznie postrzeganie naszej świadomości, tylko tym, jak nasza świadomość widzi sytuację tu i teraz.
No to jest...
Jeśli jesteście w tu i teraz, powiedzmy, i czekacie na coś, non stop patrzycie na zegarek, to to pięć minut będzie trwało godzinę.
Mhm.
A jeśli wy tu i teraz cieszycie się, bawicie się, jesteście w świetnym towarzystwie, to automatycznie Czas leci bardzo szybko, on, on wręcz znika. Nie wiem, czy wy macie tak samo, jeśli macie tak samo, to podzielcie się w komentarzach, napiszcie, ale ja zdecydowanie mam tak, że jak się bardzo dobrze bawię, to tu i teraz po prostu znika.
To chyba każdy z nas tak ma. <laughs> Ale temat czasu to jest w ogóle temat i, i wymiarów, i, i, i rzeczywistości na, myślę, że jeszcze jakiś osobny, yy, osobny film, bo to po raz kolejny temat rzeka i, i ale fajnie, że, że nam się to wiąże, bo jakby to wszystko się gdzieś spotyka, prawda?
Tak, gdzieś tutaj się to wszystko prze, prze, przeplata, zapętla.
I po raz kolejny, i po raz kolejny wróciły inne aspekty, o których żeśmy już mówili w poprzednich filmach, czyli uważność, prawda?
<laughs> Tak.
E, czyli przerobienie, czyli skonfrontowanie się w którymś momencie ze sobą.
Samym sobą, poukładanie świata wewnętrznego. Jak poukładacie was świat wewnętrzny, to wtedy bycie tu i teraz będzie tylko przyjemnością.
Dokładnie.
Nie będzie was nic męczyć, nie będą przychodzić jakieś głupie myśli. Będzie naprawdę, będziecie czerpać i cieszyć się z tego, co, co jest dookoła, tak?
No i znowu teraz to przerobienie tych, yy, zrzucenie tego bagażu doświadczeń, no też się będzie wiązało z yy, budowaniem siebie, czyli z tą akceptacją, miłością do siebie, tak? Czyli z tym yy, budowaniem nowego ja. Zobaczcie, jak wszystko, o czym my mówimy, yy, z filmu na film, pokazuje nam taką całość.
Całość.
Jakby nie da się wyrwać tylko kawałka, żeby dojść do tego stanu takiego szczęścia i, i bo tu mi jest wygodnie, to dotknę sobie tej płaszczyzny, tak?
Tak.
Tu i teraz dotknę sobie tej płaszczyzny, bo tu mi jest wygodnie, bo cała reszta jest trudna. Nie da się. Prędzej czy później i tak trzeba w tu i teraz yy, skonfrontować wszystko, co, co w tym plecaku jest, tak?
Tak.
Co nam ciąży.
Bo bycie, bo bycie szczęśliwym nie jest kwestią jednej rzeczy, tak? To nie jest kwestia, że nie wiem, dos, dos, dostań...
Powiem więcej, posiadania, to nie jest kwestia posiadania.
Do, dokładnie, właśnie chciałem powiedzieć, że to nie jest kwestia, że nie wiem, dostaniecie, nie wiem, nowe auto i jesteście szczęśliwi, tak? Kwestia szczęścia to ma, ma naprawdę bardzo wiele aspektów i one są w świecie wewnętrznym, one nie są w świecie zewnętrznym. Bo jeśli nie będziecie szczęśliwi w świecie wewnętrznym, to nawet nowe auto, nowy dom, e, nowe cokolwiek, czy, czy olbrzymia pensja, nie da wam tego szczęścia, jeśli tego nie będzie potrafić. I jednym z aspektów tego, żeby być szczęśliwym, jest bycie obecnym tu i teraz, bycie uważnym tu i teraz. I to chcemy wam powiedzieć, dać wam takie praktyczne metody, jak, jak gdzieś to zrobić, tak? Więc, więc tutaj ta, ta kwestia dialogu z, ze sobą wewnętrzna no jest bardzo ważna i kluczowa.
Tak, tak sobie myślę, czy, czy jakaś myśl jak zwykle mi <laughs> przyszła w trakcie tego dialogu. Oczywiście u mnie jest lawina, ale staram się to kontrolować. Przede wszystkim taka konkluzja z całej tej dyskusji.
Tylko zmienić możesz siebie, tylko masz wpływ na to, co tu i teraz. Tak naprawdę yy, tylko możesz zmienić tu i teraz.
Tylko możesz zmienić tu i teraz.
Dokładnie tak, więc kumuluj energię i podlewaj to, na co masz wpływ. Nie masz wpływu na to, jaka jutro będzie pogoda. Nie masz wpływu na to, czy, nie wiem, sąsiad będzie inny, ktoś tam się zmieni. Nie masz wpływu na szereg okoliczności, zdarzeń i ludzi dookoła ciebie. Masz wpływ na to, co jest teraz.
Na to, co jest teraz.
Masz wpływ na siebie. Zmieniaj siebie, swoją rzeczywistość, a zmieni się także przestrzeń ta, która jest dookoła, dookoła ciebie, bo będziesz emanować taką energią, yy, będziesz mieć taką, taką siłę, którą będzie widać i czuć, że siłą rzeczy zacznie się zmieniać yy, twoje otoczenie.
I chęci, nie? Dokładnie. Dlatego, że e, po prostu wyobraź sobie, że przyszłość to nic innego jak zbiór wydarzeń tu i teraz.
Tak. <laughs> Tak.
To jest po prostu to, co się dzieje tu i teraz, tworzy, tworzy, tworzy tą, tą przyszłość, więc jedynie
Tu i teraz jest taką, yy, taką, takim fundamentem, taką do, do wybicia się w przyszłość, taką dobrą.
jed, jedyną, jed, jedyną, jedyną, jedynym miejscem na tej osi czasu, gdzie możecie y, tworzyć waszą przyszłość, jest tylko tu i teraz. Bo tylko w danym momencie tworzycie to, co będzie za chwilę.
Mm. Tak, tak.
Nie za chwilę tworzycie to, co będzie za chwilę. To jest błędne myślenie i to jest zapętlenie się ludzi w, w takim błędnym myśleniu, że oni będą myśleć o tej, o tej przyszłości, czy marzyć o tej przyszłości, nie robiąc nic tu i teraz.
Tak.
Jak możecie marzyć o, o tym, żeby e, nie wiem, zwiedzić świat, jak jeszcze nie kupiliście ani jednego biletu, ani nie spakowaliście e, e, swojego plecaka tu i teraz?
Ale wiesz, co jest najlepszym przykładem?
Co?
Jak często, gęsto odkładamy diety na od poniedziałku.
Albo rzucanie nałogu.
<laughs> Rzucanie nałogów.
Też tak.
<laughs>
O, od jutra nie palę, ostatnia paczka.
Tak.
Bardzo często tak słyszę u ludzi, to jest po prostu bardzo, bardzo, bardzo często, tak.
Tak, tak. I tak mi się przypomina też przykład z mojego życia, jak ja dojrzałam do, do tego, żeby w końcu i fizycznie nad sobą popracować. To był piątek trzynastego.
O, ponoć pechowy.
Pamiętam to jak dziś, tak. Idealny moment, żeby sobie powiedzieć, że w piątek się nie zaczyna, że to jest piątek trzynastego, to już w ogóle bardzo zła wróżba.
Dzień wymówek, dzień wymówek tak zwany.
<laughs> I super, bo weekend przed nami, więc wiecie, no to zawsze weekend to jest na luzie, więc dobrze byłoby zacząć od poniedziałku. I wtedy zaczęłam budować swoją świadomość, że wiedziałam, że jak to odłożę do tego przysłowiowego poniedziałku, to się nic nie zadzieje.
To będzie następny poniedziałek i następny i następny, nie?
Tak, tak, tak. I dlatego ja wtedy zaczęłam trzynastego w piątek, tu i teraz, tak jak pomyślałam, tak zrobiłam i to się zamanifestowało w moim życiu.
I efekty były.
I efekty były i każdemu z Was, właśnie to co Krzysiek powiedział, taką receptę dajemy, że nie odkładajcie niczego na później.
Są do tej pory, tak?
I jutra może nie być.
Tak, i nie bójcie się siebie, nie bójcie się konfrontacji z samym sobą. Nie bójcie się tego. Nie jesteście doskonali, nikt nie jest doskonały. Ja nie jestem doskonały, Ewelina nie jest doskonała i ty też nie jesteś doskonały i nie będziesz.
Mhm, dokładnie.
Po prostu to zrozum. Jak tego nie zrozumiesz i zawsze będzie ten głupi perfekcjonizm, który będzie cały czas e, ci mówił, że jesteś za mało, jesteś niewystarczający. Zawsze będziesz niewystarczający, bo jesteś nieskończony. Jeśli jesteś nieskończoną istotą, bo twoje, twoja świadomość jest nieskończona i to, co robisz, jest praktycznie nieskończone, to zawsze będziesz czuł niedosyt. Więc zaakceptuj to, że taki po prostu jesteś i wtedy dopiero będziesz mógł żyć tu i teraz.
Ale super, jak ja lubię te rozmowy nasze i, i, i to dzielenie się z wami naszymi y, doświadczeniami, bo ta nasza dzisiaj taka trochę w moim odczuciu mądrość oparta jest na naszych doświadczeniach.
Tylko na doświadczenia, oczywiście.
Także to jest niesamowite.
Nie, to nie, wyci- nie wyczytane w książce czy gdzieś przeczytane, to po prostu jest nasze życie. I to, jak doświadczamy go każdego dnia, robimy to tu i teraz, tak?
Mhm. Mhm, dokładnie tak. Dlatego żyjcie tu i teraz, cieszcie się każdą chwilą yy, i takim przesłaniem, żebyście doceniali to, co macie w danym momencie, żebyście ekspresyjnie nawet to okazywali, nie wstydząc się i nie bojąc. Chyba na dzisiaj będziemy kończyć. Co myślisz, Krzysztof?
Tak, myślę, że jest to dobry moment, także na tu i teraz pożegnamy Was razem z tą piękną naszą rzeką.
Zobaczcie, jeszcze Wam odsłonimy trochę tej przyrody, w której nagrywamy dzisiaj, w której dzisiaj jesteśmy. Jest pięknie, naprawdę taka złota polska jesień, już jest kolorowo. Uwielbiam taki, taki, taki moment. Także
I jeśli macie problem z byciem tu i teraz, to zachęcamy Was do wyjścia w taką naturę, do pobycia trochę wśród szumu czy wody, czy, czy drzew i, i nad tym dialogiem wewnętrznym. I on na pewno, na pewno doprowadzi Was prędzej czy później do, do szczęścia. I, i myślę, że tym akcentem zakończymy ten film tu i teraz. Także dziękujemy Wam, że jesteście.
dziękujemy bardzo mocno, dziękujemy.
Do zobaczenia.
Pozdrawiamy. Witaj na kanale Od Teorii do Praktyki.
Ewelina?
I Krzysztof.
Jeśli podoba Ci się to, co robimy, jeśli nasze filmiki z Tobą rezonują, to zasubskrybuj i zostaw po sobie komentarz.
Podnieś kciuka w górę i napisz nam, jakie tematy chciałbyś z nami poruszyć.
Dziękujemy, że jesteś i do zobaczenia na następnym filmie.